Jestem z kolejnym haulem. Tym razem będą to płaszcze, kurtki, dwie sukienki, jakieś tam dwa sweterki z H&M. Płaszcze i kurtki będą raczej z takich lepszych firm, lepszej jakości. Nie wierzę, słyszycie? To ekspres do kawy. Dobra, mniejsza z tym. Od razu mówię wam, że nie wyglądam pięknie, ale ja nie chcę tu być idealna na tym kanale, tylko raczej bardziej prawdziwa. Właśnie wróciłam z pracy, przyszły paczki, patrzę, są, więc co się robi? Nie może się człowiek doczekać, żeby otworzyć i zobaczyć, nie? A nie ma to jak pierwsza reakcja, dlatego postanowiłam to nagrać. Zaczynajmy. Zaczniemy od H&M, bo tam jest mniej jakby rzeczy. I pierwszą rzecz to jest właśnie ten sweterek, który mam na sobie. On jest bardzo fajny. Wszystko Wam wkleję pod spodem, co ile kosztuje i tak dalej, linki. I teraz tak, on jest bardzo fajny, jest naprawdę mięciutki, bardzo przyjemny, nie był zbyt drogi, więc to taki typowy sweterek. Tyle tylko, wszystko jest fajnie, ale on jest dosyć krótki. No zobaczcie, tutaj mam jakby guzik od jeansów. On jest po prostu krótki, no przecież tu będzie mi podwiewać, nie? Nie wiem jeszcze, co z nim zrobię. Na razie jest ok. Następny. Kolejny sweterek jest taki szary. Też jest mięciutki, bardzo przyjemny, jednak to są sweterki raczej na jeden sezon, dwa, bo podejrzewam, że one albo się skulkają i nie będą już tak dobrze wyglądać, albo po prostu, nie wiem, gdzieś tam się rozciągną, zbiegną, czy pójdą w swoją stronę każdy róg swetra. Teraz tak, ten jest taki bardziej luźny już. Czego nie lubię w swetrach, to to jak szew z ramion, który powinien być tu, jest tu. Od razu ramiona takie wydają się ciężkie i obwisłe. Ale biorąc pod uwagę, że na przykład jakbyśmy nosiły go tak bardziej w luźny sposób, podwinąć rękawy i właśnie tak na... On ma takie rozporki tu z tyłu, ten ma długość w sumie fajną. Jak wiecie, wciągnąć w dżinsy, spodnie, nie wiem, na to płaszcz, czy tako po prostu to można śmigać, nie? Także w sumie jest fajny. Kolejna rzecz jest to kurtka z H&M, jeszcze nadal. Czekajcie, odsunę wam się. Ona jest w stylu, tak, to jest nadal safari, jeszcze takie, coś takiego, z paskiem w talii. Ja mam no, nie ma takiego, znaczy kieszenie są od góry, nie ma tych bocznych. Moim zdaniem ta kurtka naprawdę ma fajną długość, ponieważ większość takich kurtek, czy tych, kończą się w tak dziwnej, tej najszerszym miejscu i nie wygląda to zbyt dobrze. A ta moim zdaniem dosyć fajnie, czekajcie, bo chyba, okej.
Po prostu w dobrym miejscu wydaje mi się, że się kończy. I tak naprawdę jakościowo wygląda też dobrze. Wygląda dobrze. Także tak, taka kurtka. Teraz tak, ach, jeszcze z H&M zamówiłam. Czekajcie. Czekajcie. O Jezu, zaplątałam się, czekaj. O. Okay. Dobra. To na bok. Ostatnio zamówiłam też, jako że w następnym roku strzeli mi już 40 lat, postanowiłam postawić już powoli na jakość, nie ilość, więc zamówiłam sobie też, spróbowałam właśnie kilka rzeczy lepszej jakości. Nie? To jest na przykład płaszcz też z H&M, ale 100% kaszmir. Z tym, że on jest bardzo fajny, jest bardzo mięciutki, bardzo przyjemny. Fakt, że jest cieniutki, nie? No, bo nawet podszewki żadnej nie ma. Taka fruwajka w sumie. Jest bardzo fajny. Z tym, że tak, jedno to jest to. Ramiona, znaczy szew. Dwa to to, że on jest, to jest rozmiar 36. Ale on jest naprawdę taki szeroki. Wielki. Mam wrażenie, że jest za bardzo. Ja wiem, że ty wiesz, wiecie, te płaszcze oversize i tak dalej, to wszystko fajnie. Też mam w sumie wszystkie płaszcze, to albo taki właśnie oversize styl, albo męskie i teraz chciałabym jednak coś dopasowanego chyba. A on kosztuje też 150 euro, więc jakby no jak już mam wydać więcej pieniędzy, to raczej chciałabym no jednak tych kompromisów jak najmniej, nie? Iść. Ostatnio też byłam w Tommy Hilfiger. Klasyk typowy z tego typu firm, czyli koszula w paski biało-niebieskie. Czekajcie. Okej, musiałam nałożyć ją na siebie. Zwykła, klasyczna. Materiał jest przecudowny, jest tak mięciutki, tak delikatny, że można zapomnieć, że w ogóle ma się coś na sobie. Tak, ma się wrażenie, jakby się było w samym biustonoszu i nic więcej. Jest po prostu taka dłuższa. Tak, no, zwykła koszula, tak? Oczywiście kupiłam ją z myślą, żeby ją raczej wkładać w spodnie, do marynarki, czy nawet tak latem, jak jest cieplej, po prostu tylko koszula, białe dżinsy, trampki, coś takiego. I teraz tak, to jest wszystko z H&M.
Nie, poczekajcie. Z H&M jeszcze zamówiłam nie ciuchy, filiżanki do kawy. Kiedyś, kiedyś zamówiłam sobie jedną taką. Ona jest porcelanowa do kawy. Ten rant złoty prześlicznie wygląda, naprawdę prześlicznie wygląda. Z rączką złotą. I teraz tak mi się spodobał i tak w sumie dobrze mi się pije kawę z tego kubka, że postanowiłam zamówić jeszcze taką w czarnym kolorze. Prześliczne. Te filiżanki są prześliczne. Z tym, że były jeszcze dwie takie. I powiem Wam tak. Na zdjęciu w internecie wyglądały dosłownie tak samo ładnie, tak jak teraz z tego, co widzę na wideo, w kamerze. Na żywo te obramówki nie są tak wyraźne i tak ładne jak w tamtych dwóch filiżankach. Te są bardziej takie proste. Tutaj proste są, tamte są bardziej takie rozchodzące się na boki. I mniejsze. Pojemność jest tych mniejsza zdecydowanie. I niestety uchwyt też jest mniejszy niż w tamtych i niewygodnie się trzyma i kolor nie jest też tak ładny i żywy, jak właśnie w kamerze czy na zdjęciu na stronie internetowej. I tak samo tego. Ten w sumie to samo jest. Ten kolor jest zdecydowanie brzydki, jak dla mnie, nie? Jest brzydki. Także te z powrotem odsyłam, a tą czarną na pewno zostawię, bo jest prześliczna, tak samo jak ta biała. Czekajcie, żeby trwało, nie za długo trwało. Słuchajcie, teraz muszę Was wziąć. Teraz tak, koniec H&M. Teraz będzie jeden taki sklep, w którym są różne lepszej jakości rzeczy. I stąd będą już teraz resztę płaszczy, trenchcoaty. Trenchcoat? Jak się nazywa po polsku? Właśnie tak się zastanawiałam, jak to nazwać. Sorry, że nie wiem, nie pamiętam. Być może tak samo, ale z głowy mi wyleciało. Tylko że pokażę Wam firmę, jak nazywa się ta firma tego sklepu, bo nie chcę robić z siebie idioty i łamać języka, bo tego nie chcę po prostu tego wypowiadać. Czekajcie. Tak nazywa się ta firma. To jest sklep też stacjonarny w centrum handlowym. No i oczywiście przez internet też można zamówić. Ok. Montuję Was z powrotem na górze. Ok. I tak. Tak jak mówię, ceny postaram się wklejać tutaj na bieżąco, albo po prostu będę dawała linki. Bo tak, tutaj mam trenczyk z firmy Koma w rozmiarze 38. A i ten akurat kosztował 160 euro. Nie?
Ciekawe, zaraz sobie zrobimy. Teraz tak, co mi się spodobało w tym płaszczu, to to, że zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Znacie to, że jak jest jakaś rzecz, leży czy wisi na wieszaku w sklepie i ma właśnie tego typu dodatki, to albo jakąś wstawkę gdzieś czerwoną, nie? Tak jak tu. I przykuwa to waszą uwagę, bo ta rzecz jest po prostu inna, wygląda lepiej. I nagle zakładacie na siebie i jest coś takiego. I nagle te wszystkie dodatki znikają, nie wiadomo gdzie. Szkoda, nie? No ale dobra. Tak, trenczyk A. Tyle tylko, że ten pasek właśnie, jego można obrócić. Nie z tyłu mam, jest coś. Obrócić i w sumie będzie widać te dodatki w innym kolorze. On jest bardzo fajny, bo jest właśnie tak przed kolana, na jeden rząd guzików, co wydaje mi się, no jakby wyszczupla, albo po prostu moim zdaniem nie obciąża tak sylwetki, tak jak dwurzędowe. Mam wrażenie, że te dwurzędowe tak obciążają sylwetkę, bynajmniej moją. I teraz tak, można... Dobra, no dobra, niech będzie, że się zapnę. I no dobra, niech będzie, że tak zawiążemy, zapniemy. O! Nie? Ładnie, nie? No mnie się też podoba, ja wiem. Wiem, że podoba nam się to samo. Moim zdaniem wygląda to fajnie. Ten płaszczyk tak. Nie wiem jak wy, ale mnie się podoba. Dobra, następny. Słuchajcie, ja nadaję też tak szybko jak Katarynka, bo jest trochę tego, a nie chciałabym, żeby ten film był za długi też. Nie wiem, może za mało szczegółów podaję tych rzeczy, ale ten płaszcz jest z firmy Montego i mam w rozmiarze 38, kosztował 90 euro. Opowiem Wam też, że te płaszcze, ja nie wiem, czy to cena tutaj na metce jest podana już ta właściwa, bo wiem, że kilka z nich, z tego co pamiętam, było przecenionych i nie wiem, czy to już jest ta właściwa, czy to dopiero na rachunku jest odjęte, ale Wam podeślę linki. Ten już właśnie jest taki no typowo kamelowy kolor. Nie ma nic pod spodem. <laughs> Nic. Tamten, wiecie co, pokażę Wam. Bo różnica w kolorach jest, widzicie? Jak macie widzieć, jak folia jest założona, nie?
Czekajcie teraz. No chodź tutaj. O! Widzicie, ten jest taki typowo kamelowy, a ten jest taki jaśniutki, niby jest to beż, ale gdzieś tak bardzo, ale to bardzo delikatnie wpada taki różyk. Ale to nie jest taki, że będziecie jak... No nie wiem, jak to wam określić. No tak jak mówię, o tak jak widać. O! Taka różnica. A dwa to to, że tak. Ten już jest typowym trenczem dwurzędowym. Też do kolan. Wiecie, co mnie zdziwiło, że praktycznie brałam te wszystkie rzeczy przez internet i tak naprawdę nie znam tych firm, a praktycznie w większości trafiłam rozmiarem. No ale to mniejsza z tym. Ten jest taki tradycyjny już. I wiecie co? Byłoby miło, jakbyście mi napisały, który jest w sumie według Was najfajniejszy. W którym mi najlepiej. Okej. Czekajcie. Dobra, kolejny jest z firmy Olivier. I to jest tak, rozmiar 40 kosztował 170. Wszystkie te płaszcze, czekajcie, a składy, a właśnie może bym składy tak poczytała, to ale to będzie trwało. Powiem Wam tak, te płaszcze głównie są, tak, bawełna, to nie jest poliester na pewno, bawełna gdzieś tam, znaczy częściowo, tak, poliester gdzieś tam jest, ale nie jako główny skład. Dobra. Ten jest też dwurzędowy. Kolor jest taki, wiecie co, to jest taki beż, ale taki beż jakby wpadający w zieleń. Chyba że tu mi tak tylko. Wiecie, jaki to jest taki beż? Taki trochę, nie jest taki jak tu. Jasny gwint. Najwyżej może na stronie, jak będziecie sobie patrzeć, to uda Wam się zobaczyć dokładniej. I tak, tutaj guziczki już są coś takiego. Plastikowe. Dwurzędowy, z tym, że ten jest już dłuższy. Nie jestem pewna co do tego, dlatego że większość moich płaszczy, po prostu wszystkie, mam właśnie tej długości i chyba chciałabym coś krótszego. No ale jeśli będzie to płaszcz, w którym stwierdzicie, że wyglądam najlepiej, To jeszcze to przemyślę. Okej, następne. Okej, teraz będzie tak zwana parka. Nie wiem, czy tak samo nazywa się po polsku. Sorry, wybaczcie mi, ale po prostu naprawdę nie pamiętam. Nie wiem. Przyzwyczajona jestem już do tych nazw i tak mi się w głowie zakodowało. To jest tak, firma Marc O'Polo. Rozmiar S. Nie wiem, czy będzie na mnie dobra jeszcze. To się okaże. Kosztowała 180 euro. Ale ja mam wrażenie, że to są ceny te wyjściowe, a normalnie ja bym za nią zapłaciła, że po prostu rabat jest doliczony w tym, na rachunku. Na stronie na pewno będzie, na stronie są ceny z rabatem, nie? Podane. To sobie zobaczycie, jak ja w tym wyglądam. Ja nawet nie wiem. Poczekajcie, to jest taka parka. Czekajcie, ja pójdę do lustra. Zaczekajcie chwilę. Można jakby sobie te sznureczki tutaj ściągnąć, nie? W talii, żeby podkreślić ewentualnie talię. Parka, powiem wam, nie jest taka cienka fruwajka. Jest trochę, czuć jakby ją, że ma się ją na sobie. Spróbuję się zapiąć. Oj, słuchajcie. Chyba jest tutaj w biodrach nieco zbyt opięta. No, musiałabym mieć rozmiar M. Rozmiar M. Albo odchudzić dupsko, albo się nie zapinać. Takie mam trzy opcje co do tej kurtki. Ale taka kurtka też mi by się przydała. Jeszcze muszę przemyśleć sytuację. Dobra. Tutaj mam taką kurtkę. Coś w stylu, chciałam zobaczyć, po prostu porównać. To, co z H&M, ten w stylu ten safari, tak jeszcze? To jest coś podobnego. Bo chciałam porównać, czy faktycznie warto jest wydać więcej pieniędzy na taką samą rzecz, nie? Teraz tak, tu mam taką kurtkę. Firma Jake's Collection, tak to się nazywa. Tak, kosztowała, rozmiar 38, kosztowała 89. I teraz tak, jak to się rozpina? Okej, zobaczymy. Powiem Wam, że materiał jest bardzo, no, wizualnie, nie? Materiał jest bardzo podobny do tej z H&M. Ta z H&M kosztowała 49.
Jakoś tak będzie, no. I tu jest tak. No tu wam już przeczytam. O, dużo nie musiałam. 100% bawełna. 100% bawełna i czekajcie, idę odgrzebać tą z H&M, żeby zobaczyć, z czego tamta jest od razu. Dobra, jestem. A nie, ta niby lepsza jest sztywniejsza, ma sztywniejszy materiał, a ta jest taka bardziej, wiecie, o, coś takiego, nie? Tu jest napisane, a widzicie, 64% poliester, 34% wiskoza, 2 elastan. Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Poliester podobno poliestrowi nierówny. Sprawdźmy to. No jakby niby jakość lepsza. Ale czy lepiej wygląda? No dobra, poczekajcie, na razie tak. Wiecie co, mam wrażenie, że ta kurtka jest strasznie duża. Jaki to jest rozmiar? 38? To był chyba 38, tak? Jest strasznie jakaś taka duża, jakby męska. A może to jest męska? Nie no, chyba nie. No nie, no bo ma taki paseczek. Nie. Ojej, tu jakiego garba mi robi. Poczekajcie, idę do lustra. Z jednej strony jest fajna, ale z drugiej strony jest po prostu na mnie za duża. No i ciężko mi jest stwierdzić, ale powiem wam, wiesz co, wiecie co? No dobra, no tu jest jakby lepsza jakość, nie? Ale jeśli miałabym jeszcze raz płacić jeszcze raz tyle pieniędzy, bo jakby jest dwa razy droższa niż ta z H&M, a moim zdaniem ta z H&M ładnie leży. No to nie. To akurat nie. Dobra, poczekajcie. Okej, kolejne będą, mam jeszcze dwie sukienki. Włożyłam jedną, nie mam pojęcia nawet jak w niej wyglądam, ale tak, zanim, mam w sumie, one są dwie takie same sukienki, z tym, że w dwóch różnych kolorach, tak? Ta jest ciemniejsza, ta jest taka bardziej jasna, beżowa. Teraz tak, one obie były przecenione, nie pamiętam teraz z ilu, zaraz zobaczę, na 31 euro, więc dlatego stwierdziłam, że wezmę. I teraz tak, zanim Wam pokażę, to tak, 64% len, 23% poliester, 11% wiskoza i 2 elastan. I kosztowała, czekajcie, patrzcie, tutaj nie dali metki, a nie dali. O, to jest tak. Jaka to jest firma? Montego. Firma Montego, tak się nazywa? Rozmiar 40, kosztowała 60 a na stronie była przeceniona na 30. I teraz tak, zobaczmy. Zobaczmy na to. Tutaj jest paseczek.
Zepnę się najpierw może. Powiem wam, że bardzo przyjemna jest. Jeszcze nie wiem, jak wyglądam w niej. Ale tak. Tu jest taka jakby koszulowa, na krótki rękawek. Jest talia zaznaczona, więc fajnie. Kieszeni nie ma, mniej fajnie. Długość jest też fajna, bo jest tuż pod kolano, czyli w miejscu, gdzie praktycznie jest to miejsce też jedno z najszczuplejszych na nodze. Czekajcie, idę do lustra. Wiecie co? Podoba mi się. Czy nie jest prześwitująca? No może trochę. Może trochę jest. Najbardziej nie lubię, jak rzeczy okazują się później być prześwitujące, jak gdzieś nie zauważę. Ale sukienka wygląda tak. Napiszcie oczywiście, co myślicie. Jak wy to widzicie. Materiał wygląda tak. Mi się wydaje, że jest fajna. Przymierzę jeszcze tą jasną, zobaczymy. Dobra, mam tą drugą na sobie. Druga jest też bardzo ładna. Kolor jest też bardzo ładny. Zobaczcie. Dobra, tu może... Czekajcie, no dobra, zapnę się. Wiecie co, ja wiem, że ten film jest bardzo chaotyczny pewnie. Jeśli, nie wiem, stwierdzicie, że w jakiś sposób te rzeczy za krótko Wam pokazałam albo zbyt mało opisałam, to dajcie znać. To się poprawię. To albo coś tam, jak będziecie konkretnie coś, jakąś rzecz chcieli, żebym lepiej Wam pokazała, to po prostu Wam pokażę jeszcze raz. Dobra. Teraz jest ta druga. Ciekawa jestem, czy jest przezroczysta. No a trzeba będzie haleczkę włożyć, ale powiem wam, że sukienki są śliczne. Niby zwykła, prosta. Nie wiem, jak na kamerze to widać, ale bardzo ładna jest. Bardzo, bardzo ładna. I tak. To by było na tyle. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe za to chaotyczne nagranie i za to, że nie mam fryzury. Ale to co? Nie to jest najważniejsze. Dobra. Dziękuję, że byłyście i do następnego filmiku, dlatego że czekam na paczkę też z płaszczami wełnianymi, typowo na zimę. Takimi właśnie w kolorze camel i tak dalej. Nie pamiętam, jeszcze coś zamówiłam. A, jeden żakiet taki. Coś tam pozamawiałam, nie pamiętam dokładnie co. Jak przyjdzie, to Wam nagram i pokażę. Dobra, dzięki, pa!